Siemka, witam was nadiinadinka. Dzisiaj gramy w tą gierkę, więc jeśli wam film spodobał, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. No i ogólnie ostatnio w nią grałam i yy, przeszłam ją na poziomie easy i grałam też dwa czy trzy lata temu w nią. No i też się przeszłam, tylko że był ten update i teraz się z- zbiera te dynie i cukierki. No ale bierzemy dzisiaj hard, więc no. No nie spadnij. Kurde. <clears throat> O. Ja nie wiem w sumie, po co to się zbiera, ale będziemy zbierać, nie? Ej, no ja w sumie nie kumam, czemu to jest hard. Ej, ja mam wrażenie, że to jest takie same jak wtedy te easy. Kurde. <clears throat> Nie no dobra, już wiem, tutaj nie było tyle tych, tych, no. Coś jest cięższego. Już myślałam, że po poziom easy wzięłam, nie?
Gdzie ona jest? O kurde. O kurde. A tu coś jest? Nie ma. Się tam schować mogę. Nie, ona mi tu wyjdzie. Nie, no gdzie ona jest? Kurde, dynia. Ona tu wyjdzie. Nie. Ile tego już? No wszystkie chyba, nie? O! No kurde, no nie! Dobra, tu się schować można. Chyba. Dobra, tam. <clears throat> O kurde, to chyba szybsze jakieś jest. O kurde, dobra. O kurde, o kurde! No kurde. No co ty tak podskakujesz, kurde? No ona tam ustać nie potrafi, no. Nie, ja tego nie przejdę. Zapewne przejdę, ale za jakieś dwadzieścia minut, ale mówię, że nie przejdę.
<clears throat> Nie da się, no. Nie, no ja tak idę. <laughs> Ej, no dobra, da się, da się, da się, dobra. Dobra, da się. Już prędzej tak przejdę niż tamto. Kurde, bo tam taka przerwa jest. Dobra, spróbujemy po ludzku na razie. Kurde, to był zły pomysł. O, o, o. Dobra, dobra. O, o! Kurde. Za co nagrodę? Eee... Aha, za jakieś powtórki. Nie wiem, co to kurde. O co chodzi. Noż. Dobra. O! <clears throat> Dobra, trzeba tamtą stronę. O, no tutaj. No nie wierzę, no! Dobra, mamy dziesięć dyń. Aha, czyli jednak trzeba było je zbierać. Ojej. X D.
Nie jedz, bo zatrute może. Co? A to może lepiej było nie zbierać tych, tych dyni, cukierków. No kurde, to, to po co ja wtedy tyle... No, nieważne. Aha, scena jakaś. A ostatnio tyle nie uzbierałam w sumie, nie? Dobra, los. No ale ja nie widziałam. Później jak to oglądałam, to widziałam, że ominęłam jakoś tę dynię. No ale trudno, to nic takiego. Kurde, bo ja padnę zaraz. Ja nie mogę. No i dobra, przeszłam. Prawie nie problem, odznakę otrzymałam. No, przeszłam harda, więc no. Więc jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój